Cześć, witajcie na kanale doktorfit. W dzisiejszym odcinku test, recenzja produktu TCM Up firmy Muscle Clinic. Zapraszam do oglądania. Firma Muscle Clinic wywodzi się bezpośrednio z firmy farmaceutycznej Nobel Pharma i swoje doświadczenie właśnie w farmacji chcą przekładać na produkcję suplementów diety dla sportowców. W Polsce ta firma nie jest jakoś ultra popularna, prawdopodobnie ze względu na dość wysokie ceny swoich produktów, jednak charakteryzuje się ona bardzo ciekawą ofertą. I dziś chciałem Wam opowiedzieć o TCM Up, czyli o jabłczanie kreatyny właśnie tej firmy. Jest to jabłczan kreatyny w proszku. Za chwilę przejdziemy do szczegółów, jeśli chodzi o skład, natomiast naszą recenzję zaczniemy jak zwykle od opakowania. Jest to standardowy plastikowy zakręcany słoik o pojemności 330 gramów. Pod nakrętką znajduje się dodatkowa zabezpieczająca membrana zamykana indukcyjnie. W środku znajdziemy również wygodną miarkę, która pomoże nam prawidłowo odmierzyć porcję. I w zasadzie jeśli chodzi o opakowanie, to by było na tyle. Standardowy plastikowy słoiczek. Przejdźmy teraz do czegoś znacznie bardziej interesującego, czyli do składu. Jak już mówiłem na początku, jest to jabłczan kreatyny w proszku. Jabłczan kreatyny w proszku smakowy. My do testów mamy smak wiśniowy. Producent chwali się na etykiecie takim oznaczeniem CLF, Clean Label Formula. Oznacza to po prostu, że chcą swoje produkty produkować zgodnie z ideologią czystej etykiety, czyli dodawać do nich jak najmniej tej tak zwanej złej chemii. Zobaczmy zatem, co w tym produkcie odpowiada za smak, zapach i barwę. Poza jabłczanem kreatyny w składzie znajdziemy jeszcze barwnik, jest to czerwień buraczana, moim zdaniem plus, aromat wiśniowy oraz substancję słodzącą popularną w świecie suplementów diety sukralozę. Jeśli chodzi o ten aromat wiśniowy, zgodnie z informacją, jaką uzyskałem, producent w produkcie TCM Up użył liofilizatu wiśni, także tutaj również moim zdaniem plus. Można zatem śmiało przyznać, że skład jest naprawdę ok i wpisuje się w tą ideę czystej etykiety. Natomiast jak smakuje i rozpuszcza się ten produkt, bo to też jest bardzo ważne. Jeśli chodzi o smak, moim zdaniem rewelacja, taki kwaśny, intensywny, ale kwaśny wiśniowo. Przypomina trochę momentami gumę Center Shock. Myślę, że osoby gdzieś tam z mojego pokolenia na pewno kojarzą ten smak Center Shocków. Natomiast rozpuszczalność bez zarzutów, rozpuszcza się bardzo dobrze, szybko, nie pozostawia grudek. Naprawdę jak na kreatynę Nie ma tutaj się do czego przyczepić i są to cechy tego produktu, które należy pochwalić. Także rozpuszczalność na plus i smak również na plus. No dobrze, a czy ten produkt ma jakieś wady, bo mocno go na razie chwalę? Na pewno tak. Pewnie dla większości osób sporą przeszkodą i barierą będzie tutaj wyższa cena tego produktu niż najtańsze kreatyny dostępne na rynku. O tym, czy warto dopłacić i kupić lepszy produkt, musicie zdecydować sami. Natomiast to, że kreatyna kreatynie nierówna, wyjaśniałem już na naszym kanale. Link do tego filmu zostawiam Wam w karcie. Jeśli jeszcze go nie widzieliście, zajrzyjcie koniecznie. Czasami naprawdę warto dołożyć kilka złotych i kupić troszeczkę lepszy produkt. Natomiast tak jak mówiłem, decyzja zawsze należy do Was. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszą recenzję. Ja TCM Up z czystym sumieniem mogę Wam polecić. W kolejnym odcinku mogę Wam też zdradzić, że przetestujemy produkt, o który pytaliście dosyć często. Także pamiętajcie o subskrypcji, żeby niczego nie przegapić. Łapka w górę, jeśli ten materiał się Wam podobał i był dla Was w jakiś sposób pomocny. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o tym produkcie. Na dzisiaj to wszystko ode mnie. Ja już się z Wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.
To jakby to powiedzieć, zmienia się diametralnie.
Woda gazowana, więc może być eksplozja.
I ile masz tu firmy? I gotowałem chili con carne, że mi wjebało na całej tej.
Pijemy.
Jestem zdania, że dla każdego smaczne.
Chodź, spróbujesz tego TCM.
Szoty jak w barze.
Ty masz końcówkę, masz już miał najlepiej.
Zabezpieczny, ale ładnie pachnie.
Jeszcze? Ładnie, nie? To jest liofilizat wiśni. Wiśnia jest bardzo intensywna w zapachu.
Kwaśna, ale kwaśna taka wiśnia, a nie kwaśna kreatyna.
Kwaśna wiśnia.